Że zabójca mojej córeczki i żony chodzi bezkarnie na wolności.
Widziałeś ten materiał? Musimy wypłacić polisę, to za daleko zaszło. Robi się wokół tej sprawy duży syf. Możemy mieć kłopoty, możemy dużo stracić.
No ty na pewno.
Co?
I dlatego zrobisz wszystko, co ci każę, żeby syfu nie było.
Langer, popierdoliło cię i zmień ton.
A nie chce mi się. A zanim coś powiesz, sprawdź pocztę, bo coś ci wysłałem.
Póki co, seks w tym kraju nie jest zabroniony.
No chyba że partnerka dopiero za kilka dni kończy 15 lat. Żadnych negocjacji. Bukano nie dostanie ani złotówki. I bierzcie się do roboty, pasożyty. No chodź, perełka. Zarób na siebie. Dobry pies. A cześć, Darusiu. Zobacz, jak perełka się stęskniła za tobą.
Ja też, ja też.
Chcesz jej dać coś do zjedzenia?
Tak.
Zobacz. A wiesz, Daria, że my mamy wspólnych znajomych? Ja znam twoją ciocię Asię.
Nie lubię, jak się na nią mówi Asia.
Jak się jest bardzo, bardzo dobrym znajomym, to można.
A pan jest?
No, mów mi ty, Piotrek. Ja jestem, bo twoja ciocia, ona tak jakby uratowała mi życie.
Ciocia jest bardzo dobra. Szkoda, że już do nas nie przyjeżdża.
No. Jest też bardzo samotna. Tak jak ja. Wiesz co? A może my wspólnie powinniśmy ją odwiedzić, co?
Tak!
To jesteśmy umówieni.
Muszę iść.